Nie byłem jeszcze, muszę w końcu pojechać. I on taki słuchał, rozmawiał ze mną i mówi mi, pamiętasz przypowieść o braciach, którzy, o talentach, tak słuchałem go, on mówi, wiesz co? Mówi, ty masz namaszczenie. Ja co? A on mówi, no, mnie pierwszy raz w życiu widzi. On mówi, ty masz? Ja nie mam. Mówi, ja nie mam, ale robię tu co mogę, rozdaję te broszurki, rozmawiam tu z ludźmi, nie? On mówi, ale ty masz namaszczenie.
Mhm.
Po prostu Bóg cię pociągnie do odpowiedzialności, jeśli ty nie będziesz tego używać. Twardo mi to powiedział. Pierwszy raz w życiu mnie widział na ulicy.
Ale namaszczenie do czego?
Do głoszenia Ewangelii, nie?
Bo masz, ja widziałem, jak ty głosisz na ulicy. To nagranie.
Ale to bardzo proste słowa są to.
Mhm.
Przecież ja nie jestem Anglikiem, anglistą.
Tak, ale popatrz, co Biblia mówi, że...
Popatrz, co można było auto zostawić na 2 godziny bez płacenia.
No. Mm.
3 godziny pewnie.
O widzisz. Ale...
Popatrz, tu masz. Get Friday, aha, 2 godziny nie wraca.
2 godziny. No, ale słuchaj, przecież Królestwo Boże przejawia się nie w słowie, ale w mocy. To jest właśnie to, nie?
No.
Nie w pięknej mowie, nie w naszym wykształceniu.
Elokwencji, jakieś teologia.
Tak.
Nieraz ja widzę, jak niektórzy ludzie bardzo chcą teologię skończyć. No przecież mogą, oczywiście, jakieś studia. Dzwonię do nich, jestem zajęty, nie mam czasu, mam studia, mam studia, mam studia. Nigdy nie mogę z nimi o niczym pogadać, bo ciągle studia, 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 studia. No z szacunkiem mówię, rozumiem, jesteś zajęty, nie z Bogiem.
Czyli, no.
I po prostu oni myślą, że jak skończą studia, to to ich uczyni sługami Bożymi. I więc teraz tak. Instytucja kościelna, Kościół, owszem, uzna ich za wykwalifikowanych do tego, żeby coś robić.
Mhm.
Ale to nie są koniecznie kwalifikacje, ładny autobus, w oczach Boga, nie? Rozumiesz? To niekoniecznie, o, powiem tak jak kaznodzieja z Warszawy, ale wiecie, o co chodzi, nie?
Mhm. Mhm. Wiecie, o co chodzi.
<laughs> No, więc to niekoniecznie musicie kwalifikować w oczach Boga.
Mhm.
I możesz mieć bardzo dużą wiedzę historyczną, jakąś tam na temat wszystkich tłumaczeń Biblii, kto kiedy wydał, wydrukował, przepisał, napisał i tak dalej. Ale możesz też dojść do zamieszania takiego, że stracisz wiarę w ogóle w tą Biblię, bo jak zobaczysz, ile bałaganu ludzie zrobili z przekładami, z wydaniami, walki, kłótni, to możesz tracić wiarę i Biblia się stanie dla ciebie nie w pełni wiarygodna. No bo już skoro nie ma dokładnych tłumaczeń, żadne tłumaczenie nie jest doskonałe albo dobre, to jak możesz polegać i tak dalej.
Dlatego Pan Jezus powiedział: błogosławiony, kto się mną nie zgorszy.
Zgadza się.
Mm.
Więc pewna prostota jest wymagająca. Są stare narzędzia jak modlitwa, post i one dalej są bardzo dobre i skuteczne i nic ich nie zastąpi.
Proste, skuteczne narzędzia.
Tak, ale to znaczy w sensie to takim jest, że wiesz, pościć to przestajesz jeść, tak? Nie potrzebujesz czegoś niezwykłego, po prostu przestajesz jeść.
Tak, tak. I pijesz wodę.
Oddajesz to Bogu i oddaje ci ten pokarm, bo się do ciebie chce.
Tak.
To jest to miasteczko już, nie?
Mhm.
Co, to jedziemy do góry, czy
Mm. Muszę gdzieś poszukać jakiegoś miejsca.
na parkingu? To tutaj.
Aha, i czyli on, ten człowiek powiedział do ciebie, że Bóg cię do odpowiedzialności pociągnie i
Pociągniesz i nie będę tego używał, nie? Że będę po prostu nie?
będziesz używał talentu. Czyli ty masz namaszczenie ewangelisty, on ci powiedział.
Tak to wygląda, tak?
Tak.
Tu jest miejsce, nie wiem, czy możemy stanąć, czy jedziemy wyżej. Tam był